Słuchawkę telefoniczną w lewą rękę, w prawą rękę się bierze tą, tą taką tarczę i tam się wykręca. Kiedyś tak się kręciło. I brr, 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 brr. Teraz jest trochę lepiej, bo się wyciska i już. Później jest sygnał, się rozmawia. Proste jest, no kochani, jak ja wam mówię, że proste, to jest proste, no. Ale ja tak obiecuję, obiecuję tą Łucję Plus, zaraz ją puszczę, zaraz puszczę. Minęło trzydzieści minut audycji Radia Super z J K de Vito na osiem osiem kropka pięć F M, najlepszej audycji pod słońce, z którą każdy piątek jest dla was wielkim piątkiem. Tylko wielki piątek dla was i ze mną, prawda? I tak jest, tak powinno być. A co na razie, kochani, powiem wam. Otóż pewne rzeczy bardzo fajne takie, to ja lubię takie ciekawostki, a właściwie Omar Bin Laden. Wiecie, kto to jest Omar Bin Laden? To jest taki pierwszy syn, bo on to chyba miał paru tych dzieciaków, tego Billa Ladena. Chłopak, który ma dwadzieścia siedem lat, już ma jedną żonę i jedno dziecko. Teraz się ożenił z pewną dosyć interesującą Angielką, ale z podstarzałą już taką pięćdziesiąt jeden lat. No ja nie mówię, że starą, ale już taka troszeczkę świecąca, no. No nie tak jak Barbara Streisand, bo ta to już w ogóle nie wspomnę. W każdym razie ożenił się i jest szczęśliwy. To jest jego druga żona i on jeszcze mówi, że to nie jest jego ostatnia żona. Wiecie co? On ma dużo pieniędzy i on ma prawo mieć tyle żon, na ile go będzie stać. No i to jest, i to jest wiara. Ja tak uważam. Z taką wiarą, no to ja mogę iść przez świat. No jeszcze trzeba mieć pewne zasoby finansowe, które pozwalają tą wiarę wspomagać w jakiś sposób, bo niestety e, nasza wiara nie tyle nam nie daje możliwości zarabiania pieniędzy, jak i nawet nie daje nam możliwości posiadania dwóch żon, żeby na nas zarabiały, czy trzech nawet. I to jest przerażające, prawda? Ja myślę, że ja, jak się jest niewierzącym, to nie trzeba nawet zmieniać wiary, tylko przyjąć i, i jedną wiarę, już jest dobrze, prawda? No jak ktoś jest wierzący, no to musi zrobić, zrobić wiarołomność tak zwaną, albo zmianę. To jest tak zwana przechrzta się nazywa. Przechrzta, ale teraz coraz mniej tych przechrzt jest. Chrztą się inaczej. O, zresztą. W każdym razie chłopak się ożenił i żyją sobie szczęśliwie, będą żyli długo i szczęśliwie aż do rozwodu. Ale mnie zastanawia tutaj jeden fakt, drobny zresztą, a jednak nie taki drobny. Otóż on dwadzieścia siedem, ona pięćdziesiąt jeden. No, no ludzie, ludzie, w każdym razie większość facetów wymienia sobie na młódki i tak dalej. No chyba że krok przed nekrofilią, chyba że jest się no, z, rzeczywiście amatorem bardzo starych win, no to i stara kobieta też się przyda w domu. Do sprzątania może, no nie wiem, po co on sobie tą kobietę wziął. W każdym razie zastanawiające jest, prawda? Bo jako mężczyźni my, <laughs> prawda, słuchacze i ja od razu wiemy, że zamiana należy, zamianę należy robić na młodszą, bogatszą, ładniejszą i mniej, która mówi, prawda? Bez względu na to, co i jak dalej się potoczy. No i kobiety też wiedzą, że lepiej wziąć sobie faceta młodszego niż starszego. A tutaj nagle taka zmiana. No czy ta kobieta akurat była mądra kobieta, bo sobie wzięła i bogatego, i mądrego.
A jeszcze zaznaczyć trzeba, że ta kobieta to jest kobieta z przeszłością, no bo trudno też żądać, żeby była dziewicą mając pięćdziesiąt jeden lat, prawda? A ona miała przynajmniej pięciu mężów i pół miliona kochanków. A mimo wszystko jest kobietą atrakcyjną i na tyle atrakcyjną i piękną, że ten młodzieniec bogaty z paroma bilionami dolarów, bo ojciec jednak był człowiekiem dobrym i zanim poszedł tam w busz, w te krzaki e, Afganistanu, to zostawił mu parę bilionów dolarów, no to i on sobie wziął taką kobietę. No, no widzicie Państwo, jak to w życiu może się zmienić życie, o tak, o, jednym pstryknięciem palca, prawda? Szkoda, że u nas w Australii tak się nie zmienia, no ale widocznie my jesteśmy w innym kraju, nasze wyznania i tak dalej są zupełnie inne, w związku z tym nie możemy mieć pretensji do życia, jak również do tych żon, które są nasze, ale jednak co tu dużo gadać, on sobie nie wziął Polki, bo jakby sobie wziął Polkę, to by dopiero wiedział, co to znaczy życie, jakąś Angielkę i to czarną jeszcze sobie wziął, no znaczy w sensie czarne włosy ma, nie mówię, że czarna, czarna, bo przecież to ona nie jest czarna. Ale jakby sobie wziął Polkę, to by dopiero miało życie, <laughs> prawda? Polka to jest, raz, że dobrze po angielsku nie umie mówić, to by się nie nagadała za bardzo. A po drugie, gospodarna jest, piękne są Polki, prawda? Ładnie się umieją ubrać, umieją dzieci urodzić, dzieci wychować. To są kobiety tam. Co tu dużo gadać, najpiękniejsze są polskie dziewczyny jednak, bez względu na to, co wy powiecie, ja tak uważam. Zresztą Markowski też tak uważa. Wiecie, kto to jest Markowski? Markowski to jest taki muzyk z zespołu Perfect, który już trzydzieści pięć lat walczy na estradach świata, no ja szczególnie polskich. Teraz jeździ z, z latem z radiem po całej Polsce i daje koncerty i bardzo sukcesywnie. Zresztą był tutaj parę lat temu, dwa czy trzy lata temu, dwa i pół roku temu w Australii z koncertem. Bardzo fajnie było. Markowski jest wspaniałym człowiekiem, którego bardzo lubię. Zresztą nie tylko ja, a szczególnie jego parę piosenek, które są no rewelacja, można powiedzieć. Dzisiaj, nie, wczoraj w gazetach internetowych można było zauważyć wypowiedź pana Markowskiego przeciwko Dodzie. Doda to taka jest też taka ala piosenkarka i tak dalej, ale teraz widać z tego jest wielka konkurencja na rynku piosenkarskim wśród tak zwanych cienkich blondynek, bym powiedział. I otóż pan Markowski, broniąc swojej córki, która jest podobno bardzo utalentowana, Patrycja Markowska, mam zresztą jej płytę, ale bardzo rzadko puszczam, chyba raz tylko puściłem nawet, <laughs> powiedział, że Doda w porównaniu do jego córki to jest niczym, po prostu nie umie śpiewać i powinna się wziąć za cokolwiek innego, ale nie za śpiewanie, a w wolnych chwilach powinna się uczyć dopiero śpiewać. Doda oburzona jest i on mówi, bo moja córka to ciężko pracuje na swój sukces, a poza tym jest w ciąży. O, mi się to podoba. Ja nie mam nic z tym wspólnego, zaznaczam Państwu, nie, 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 nie. I tak dalej. W każdym razie Ma urodzić dziecko z jakimś aktorem i niedawno ojciec kupił im, czyli Markowski, kawałek ziemi w Józefowie i tam będą budowali swój domek, swoje gniazdko rodzinne i będą żyli długo i szczęśliwie, jak to w życiu bywa, aż do rozwodu. I to jest właśnie piękne, bo teraz tylko właściwie tak, blondynka śpiewa, sukcesy, biust na wierzchu, brzuch na wierzchu i już jest pięknie. Mnie się podoba właśnie ten nowy styl, a nie tak jak kiedyś Czesław Niemen założył tą perukę na siebie, kożuszek założył, nic mu nie było widać, tylko głos z niego wychodził. No i do czego to doszło? Do niczego, no ludzie, jaki to sukces. Dzisiaj jak kobieta wychodzi na scenę, taka Doda, czy taka Elektroda, bo to Doda i Elektroda podejrzewam, że jedno i to samo, no to jak wrzuci biustem, no to ten, co w pierwszym rzędzie siedzi, to może mieć oko nawet wybite, prawda? A ta ta druga Patrycja to podobno brzuchem rzuca. No, jakby się we dwie dobrały, to nieszczęście, bo mogłoby być na scenie straszne, szczególnie na widowni właściwie by było. No, ale no wiecie, tak to jest w życiu. W każdym razie to takie, to takie ciekawostki. Jeszcze jedną wam ciekawostkę powiem, bo to trzydzieści siedem minut minęło naszej audycji, ale ja super J K de Vito. Otóż ja chyba z pół roku temu mówiłem, że Barbara Streisand próbowała przygotować sobie cały tam y, turę koncertów po Anglii. No i jej pierwszy raz jej nie wyszło, tam włożyli ci jej fachowcy od marketingów i innych takich specjaliści od reklamy kupę pieniędzy i nie wyszło. Sprzedała bardzo mało biletów. Tym razem zro- mieli zrobić parę koncertów kameralnych. Dzisiaj to najnowsza wiadomość, żebyście sobie nie myśleli. Najnowsza, mówię, wiadomość. I otóż Barbara Streisand w Manchesterze sprzedała. Bilety były po tysiąc czterysta funtów, kochani. tysiąc czterysta funtów na koncert pani Barbary Streisand, która ma sześćdziesiąt pięć lat, w nocy świeci, a z tyłu jej się sypie. Kochani. I nikt jej nie chce oglądać już w Ameryce, ale może myślałem tego. A sam program z jej, na jej występie miał kosztować siedemdziesiąt dolarów, siedemdziesiąt funtów. Mówię, wszystko jest przeliczone na funty. I kochani, wiecie ile sprzedała biletów? Powiem wam, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. Bro, wielki sukces. Pani Barbara Streisand. Myślę, że już będziesz ze wstydu spłoniesz. Tym bardziej, że Barbara Streisand nie narzeka na ilość gotówki posiadającej w banku. Raczej jest dosyć dobrze zaopatrzona przez tyle lata śpiewania. No i paru filmów nieudacznych, jakich zrobiła. Także gratulujemy pani Barbarze Streisand. No i na razie się wyłączamy, kochani, z tego powodu, że puszczamy tą oto pioseneczkę. Nic dwa razy się nie zdarza w życiu człowieka, prawda? A niektórym się zdarza. Także już ta obiecana, obiecana jest, jest Łucja Prus już jest na, na miejscu, także tylko wciskamy takie play i zaraz ona będzie śpiewać. Na zamówienie, już jest. Cześć!